Chciałabym wam powiedzieć, jak z Gór Świętokrzyskich wylądowałam na Manhattanie. Mam agencję medialną, współpracowałam z Forbesem w Stanach Zjednoczonych, z Harvard Business Review i organizowałam konferencje inwestycyjne między innymi dla rządów Izraela, Cypru, Trinidad i Tobago, tak egzotycznego kraju. Przez dwadzieścia lat, dwadzieścia lat, a więc co wam powiem, starość nie radość, udało mi się dosłownie zrealizować jakieś tam moje marzenie życia nomada, ale też udowodnienia sobie Polsce, że my Polacy też potrafimy w każdym zakątku świata działać. I mój tato Józef pochodził z Gór Świętokrzyskich, jest przedsiębiorcą. I chciałabym wam właśnie dziś powiedzieć o tym, że przedsiębiorczość to jest stan umysłu. Przedsiębiorczość to nie jest tylko nowe Porsche, nowa torebka Chanel, którą dzisiaj przyniosłam. To, to jest mało ważne. Dla mnie przedsiębiorczość daje najważniejszą wartość w życiu, którą jest czas. Bo w tej, w tej chwili, w wieku czterdziestu kilku lat, e, mam wolność. Mogę iść do pracy, nie muszę iść do pracy. Mogę coś robić, kiedy to chcę. I dla mnie najważniejszą wartością to nie są już w tej chwili te dobra materialne, bo w drogich hotelach już byłam, z widokiem na Akropol czy na Empire State Building. Po prostu dla mnie teraz największą wartością jest to, że mam czas dla przyjaciół, że mam czas dla znajomych, że mam czas dla siebie, że mam czas na realizowanie swojej pasji, którą jest między innymi budowa marek osobistych i firmowych. I no właśnie, miałam zacząć od sceny, a dano mi ten mikrofon i już <laughs> zaczęłam gadać. Kochani, nie wiem, czy mam już wejść na tą scenę, czy mam tutaj prowadzić prezentację?
Serdecznie zapraszam już pod scenę. Przygotowujemy się pod scenę. Pani tutaj doktor Milena Gołda. Zapraszamy pod scenę. Mam takie ładne zdanie, które pozwolę sobie przeczytać. Kobiety są siłą, która trzyma nasz świat w ryzach. Bez ich wizji, determinacji i troski świat biznesu, jak i cała rzeczywistość nie miałyby sensu. Chciałbym serdecznie zaprosić na scenę pierwszą panią z panelu kobiet w biznesie, doktor Milena Gołda, wielokrotnie nagradzana właścicielka Match Press Agency i Forum Biznesu Polska, ekspert budowania marki własnej i firmowej oraz inwestycji zagranicznych. Redaktorka naczelna C E O World Magazine, pomysłodawczyni i organizatorka wydarzeń Forum i Gala Women Power oraz Forum i Gala Business Power. Przywitajmy wielkimi brawami doktor Milena Gołda. Zapraszam serdecznie.
Dziękuję bardzo. Kochani, mam siedem minut. Dostałam bonusową minutę, jak już z wami rozmawiałam. Eee... Chciałabym zacząć od tego, że przedsiębiorczość to nie jest kobieta czy mężczyzna. A co to jest? A, slajdy, dobrze. Przedsiębiorczość przede wszystkim to, tak jak powiedziałam, jest stan umysłu. Czy jesteś kobietą, czy jesteś mężczyzną, to albo masz em, tą odwagę i masz tą chęć, ten głód, jak to mówi Anthony Robbins, be hungry. Em, albo masz ten głód, żeby być przedsiębiorcą, albo nie. I kochani, tak jak już wam powiedziałam, pochodzę z małej miejscowości, z Gór Świętokrzyskich. Zawsze marzyłam o tym, żeby skończyć studia za granicą. I tak, jeżeli postawimy sobie jakieś cele, a za tym idzie ogrom działania i determinacji, to jesteśmy naprawdę w stanie osiągnąć to, co chcemy. Czasami zajmuje nam to dłużej, czasami krócej. Ja chciałam sobie dowieść, że ja jako Polka mogę osiągnąć sukces międzynarodowy. W wieku trzydziestu lat to się stało, gdzie faktycznie to, co chciałam, zrobiłam. I stwierdziłam, że ja już nic nie muszę udowadniać. Ani tak jak wam powiedziałam, wspomnianą torebką drogą, czy jakimś samochodem. Tylko chciałam odzyskać czas. Odzyskać czas dla siebie, dla bliskich, na moje pasje, których mam bardzo wiele. Między innymi są to też podróże, ale też, żeby dawać wartość innym. I wracając do Polski, stworzyłam Forum Biznesu Polska i stworzyłam galę Forum Women Power, galę Forum Business Power i buduję marki osobiste firmowe. Pracuję z Forbes, z Onetem, z Newsweekiem. Jeżeli ktoś z was chce się pokazać, jeżeli ktoś z was chce zaistnieć i wyróżnić się, bo mamy tysiące przedsiębiorców, ale w tym świecie, w którym żyjemy, trzeba się czymś wyróżnić. Posłuchajcie, moi drodzy, jest dwa przecinek cztery, zgodnie z wytycznymi PARP-u z zeszłego roku, miliony przedsiębiorców, około osiemset tysięcy kobiet.
Ja dziękuję wam wszystkim, że jesteście tu, że mnie słuchacie. Dziękuję wszystkim paniom. Brawo dla was. Brawo panowie dla wszystkich pań, które są tutaj. Dlaczego? Dlatego, że jest to rekordowa ilość pań na wielkiej integracji. Rozmawiając z Kubą Midelem, mówił mi, Milena, u mnie to takie gay party. A u mnie uh, lesbian party, bo mam same kobiety na Women Power trzysta czy czterysta kobiet. I nie uważam, że y, przedsiębiorczość to musi być mężczyzna czy kobieta. To jest stan umysłu, to jest chęć zbudowania czegoś. Nas kobiet jest znacznie mniej. To nie znaczy, że jesteśmy lepsze czy gorsze. Jest to uwarunkowane z racji na nasze czy różnice, na to, co ja wam chcę tylko pokazać, że a, akurat przełączyło się jeszcze raz, ja cofnę, że jedna trzecia właśnie, o jest, jedna trzecia to jesteśmy my, przedsiębiorczynie. U mnie na galach Women Power była Kaja, czy Doda, czy pani Jolanta Kwaśniewska, czy doktor Irena Eris, czy takie kobiety petardy jak Beata Drzazga, która jest prezeską Betamedu. I chcę wam powiedzieć, że tak, ta moc kobiet rośnie. I panowie, którzy mają te żony, to one też już robią te flipy. One też chcą zarabiać. One też chcą się rozwijać. I uważam, że w tej chwili ja jestem tu po to, żeby wam, kobietom, dodać odwagi. Żebyście sięgały po swoje, robiły swoje, a wy, mężczyźni, jesteście nam potrzebni. My będziemy was kochać i wspierać, ale wspierajcie nas także. Wy jesteście też dla nas wielką podporą. Kobieta ma moc, mężczyzna ma siłę. Ja zawsze o tym mówię. Jesteśmy yin-yang. I w biznesie biznes to człowiek. Tak jak tutaj wam y, pokazuję. To nie jest płeć. Dla mnie przyszłam tutaj po to właśnie, żeby wam dodać wam odwagi, ale też powiedzieć wam, jeżeli chcecie się wyróżnić, bo chcę, żebyście z tej prelekcji nie tylko mieli historię jakiejś dziewczyny z Gór Świętokrzyskich, która pojechała do, na Manhattan i sobie wróciła i tu robi fajne rzeczy. Co ty z tego możesz mieć? Przede wszystkim jako właścicielka agencji medialnej zdradzę ci jeden sekret. Chcecie wiedzieć? Ręka w górę? O, chcecie, chcecie. Kochani, Wykorzystajcie metodę dźwigni. Ja w ciągu czterech lat miałam już wszystkie gwiazdy top of the top, nie musząc im płacić, na swoich galach i forach biznesowych. Plus współpracuję z magazynami top of the top. Dlaczego to robię? To jest taka metoda dźwigni. Czasami warto zainwestować w dobry magazyn, a media to siła. Uwierzcie mi, dzięki temu, że miałam Forbes, czy Newsweek, czy patronat Vivy, czy innych dobrych marek, ja automatycznie wchodziłam na level up. A więc jeżeli chcesz pokazać się, swoją historię, warto zainwestować w promocję. Nie oszukujmy się, są teksty redakcyjne, ale to trzeba być panią Przetakiewicz, może panią Kwaśniewską, czy jakąś wow, top of the top przedsiębiorczynią, ale uwierzcie mi, większość biznesów po prostu promuje swoje, y, swoje firmy, czy w mediach drukowanych, czy online'owych. I zapraszam Was nawet na moje stoisko, wyróżnijcie się w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym. Pokażcie się, pokażcie te swoje biznesy. A te media nie są tak drogie, jak Wam się wydaje i przynoszą Wam level up. Wszyscy Wasi klienci będą po prostu pod dużym wrażeniem i zrobicie lepszą sprzedaż i też zbudujecie zaufanie. To chciałam Wam przy-, właśnie przekazać, właśnie tą dźwignię medialną, dźwignię marketingową, którą tak rzadko ludzie wykorzystują. A te firmy, które ją wykorzystują, szybują szybko w górę. Bardzo Wam dziękuję. Ja jeszcze poproszę tutaj Beatkę, bo chcę sobie zrobić z Wami selfie. <laughs> I będę chciała, jeżeli macie telefony, zróbmy jedną rzecz, co też robi nasze zasięgi. Dodajcie mnie do doktor Milena Golda na Instagramie, a ja też polubię wasz profil, polubię wasze zdjęcia. Zróbmy tutaj też troszeczkę taki szum. Tak często przychodzicie na takie eventy, czy macie polubionego kogoś nowego na Instagramie? No właśnie, często jesteście, nie wykorzystujecie tej dźwigni, gdzie nie musicie płacić nic. A więc kochani, robię sobie z wami selfie i z wami się żegnam. Oddaję mikrofon i dziękuję, że jesteście.
Dziękujemy bardzo.
Zobaczyłam się jak smerfetka, bo jest niebieskie światło. Kochani, jeszcze raz bardzo wam dziękuję i gorące brawia dla kolejnej pani. Dodajmy im odwagi.
Dziękujemy za tą moc.
Moi drodzy, trzy minutki dosłownie, czy dwie minutki podsumowania i formalności. Podziękowanie z naszej strony.
Dziękuję serdecznie.
Dla pań zapraszam wszystkie panie, zapraszam ciebie, Michał.
Dziękuję.
Przyjmijcie proszę nasze dyplomiki pamiątkowe, zróbmy sobie pamiątkową fotę. Ja tylko chcę powiedzieć jako organizator, że niezwykle miło patrzy się na to, że coraz więcej pań przyjeżdża pod dach Wielkiej Integracji. Na pierwszej praktycznie sto procent to byli panowie. Potem powolutku zaczęły dołączać panie. Dzisiaj, jak widzicie, dobre trzydzieści procent uczestników Wielkiej Integracji Przedsiębiorców to są kobiety. I dla was, moje drogie, duże, duże brawa. Duże brawa. Jesteście silniejsze niż my, jesteście mądrzejsze niż my, ale my chyba potrafimy nieco bardziej pchać się w barszcz. Życzymy wam tego, żebyście się bardziej odblokowały i poszły właśnie tutaj w ślad chociażby dziewczyn. Też nam dużo łatwiej jest zaprosić na scenę mężczyzn niż panie, także bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za prelekcję.
My również dziękujemy. Jeśli ja mogłabym jeszcze prosić o ostatnie brawa dla tych pań, które dzisiaj przyjechały na tą konferencję i szukają czegoś więcej.
Ja też. Wielkie, wielkie,
Panowie, gorące brawa dla tych pań, które są, siedzą wśród was.
drogie panie, dziękujemy, że nas wspieracie. Podziękowania dla żony również, wszystkich żon, mam, sióstr i tak dalej.
A, a ja jeszcze, tak, mogę?
Dziewczyny, jeszcze zdjęcie.
dwadzieścia sekund. Prywata, sto lat dla ciebie i gratulujemy tobie. Przede wszystkim, Kuba.
W tym wieku się nie przyjmuje takich rzeczy.
Przyjmuje się, przyjmuje sto lat, sto lat Kuba Midel. sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
To w środek, to w środek wejdę, w środek.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje.
Może nie jesteśmy Dodą? Uuu! <laughs> Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. My kobiety umiemy celebrować życie.
Później żona pyta, co ja w pracy robię. Kurde. Jeszcze przed chwilą przyjechała.
Dziękujemy.
Ela, to tak codziennie jest. Słuchajcie, zdjęcie, zdjęcie.
Tak, zdjęcie, zdjęcie. Dobra.
Mamy to?
Bardzo dziękuję, drogie panie. Wielkie, wielkie dzięki. Moi drodzy, ostatnia prelekcja tej części. Teraz zapraszam na scenę panie prelegentki. Duże brawa dla pań, które nie tylko prowadzą z sukcesem biznes i swoje inwestycje, ale dzisiaj zabrały publicznie głos, dały nam dużo treści i energii. Zapraszam Natalia, Milena, Ania, Asia. Duże, duże brawa, jeżeli możecie. Rafale, stań na środku, jeśli możesz. Oj, pierwszy ogień, dziewczyny, yy, piąteczka z Rafałem i zapraszamy wszystkich, poprosimy o kwiaty, poprosimy kwiaty dla pań. Chciałbym zaprosić na scenę Magdę Nowacką, która zaczynała ze mną działania, moja prawa ręka, pani dyrektor, pani kierownik. Magda Kujawa, przepraszam, zmieniła nazwisko, zawsze była Magda Nowacka, już jest Magda Kujawa. Magda, poprosimy ciebie na scenę. Czy ja mogę żonę zaprosić na scenę, która to wszystko znosi? Dzisiaj zobaczyła te nasze skromne szkolenia. Muzyczka, muzyczka, panowie. Poprosimy moją żonę. Poprosimy Magdę. Magdę, jak ci dziękuję. Duże brawa dla Magdy, która znosi mnie w pracy, a za chwilę duże brawa dla mojej żony, która znosi mnie po pracy. Czy jest Ela? Kwiatuszki? Poprosimy kwiatuszki dla żony. Jak nie wiecie, panowie, co macie robić, to kupujcie dziewczynom kwiaty i prezenty. Brawa dla kobiet. Panowie, zapraszam wszystkich prelegentów. Zapraszam na scenę wszystkich prowadzących panele, gości specjalnych. Dziękuję Wojtku, dziękuję Łukaszu, Dawidzie, Kacprze, Adrianie. To są nasze kochane YouTube'owe, biznesowe ziomy. Daniel, Sebastian, Jarek, Piotr, Paweł, Daniel, Paweł Lemke, Radek Rygielski, chodźcie wszyscy, proszę. Michał, Marcin, Michał Lidzbarski. Słuchajcie, musimy, zrobimy dwie foty, jeśli możemy jeszcze sekundkę. Czy można troszeczkę ognia, czy tu będzie tak zimno cały dzień? Będzie trochę ognia? Słuchajcie, poprosimy o fajne foty. Czy jest Rafał? Czy jest Rafał? Czy jest Rafał Sonik? Gdzie jest Rafał? Rafale, Rafale, come, come friend, come. Dziewczyny, przesuńcie się. Chodźcie wszyscy do drugiego rządku. Rafale, chodź. Chłopaki, zróbcie coś takiego, chodźcie tutaj, nie zmieścimy się. Chodźcie. Chodźcie przed, drugi rząd, drugi rząd, drugi rząd. Grande finale, wielki finał. Wszyscy wam bardzo, bardzo dziękujemy. Poprosimy fotografa o pamiątkowe zdjęcie. Ogień!
Woo! Część oficjalną powoli uważamy za zamkniętą. Najnudniejsze za nami, moi drodzy. Sucha wiedza. Za chwilę wieczór, za chwilę przenosimy się na Piotrkowską sto dwa, mamy dwie godziny przerwy. Póki co bardzo, bardzo serdecznie wam dziękujemy. I love you! Duże brawa dla was, duże brawa dla prelegentów. Słuchajcie, fota! Uwaga, zdjęcie! Dzięki, dzięki wielkie.